Cześć siemaneczko, przed galą Kings Arena ze mną jest Piotrek Niedzielski. Cześć siemano.
Siemanko, cześć, witam wszystkich.
Piotr, przede wszystkim zacznijmy może od tego, jak to się stało, że stałeś się zawodnikiem Kings Areny, kiedy jakby pojawiły się jakby pierwsze oferty ze strony organizacji?
Z organizacją Kings Arena już rozmawiałem od kilku miesięcy. Doszliśmy do porozumienia i już jakiś czas temu, kilka miesięcy temu, także fajnie, bo miałem pełen okres przygotowawczy przed tą walką i to jest największy plus tego wszystkiego, bo nie jest to walka wzięta tak ostatnio na tydzień przed, tylko no miałem ładne 3 miesiące na przygotowanie się do mojego rywala.
Jeszcze Piotrek, cofnijmy się trochę do przeszłości, do tych twoich ostatnich walk. Dwa razy z rzędu walczyłeś z Felipe Mają na gali w Hiszpanii. Jak to się w ogóle stało, że dwa razy był ten sam przeciwnik?
Dlaczego? No pierwszy raz, no pierwotnie miałem się bić z Felipe Mają, a drugi raz miałem się bić z Donovanem Desmae, ale niestety Donovan się skontuzjował tam, nie wiem, 2 tygodnie przed walką i udało się tylko znaleźć Brazylijczyka, z którym walczyłem wcześniej. On też bardzo, bardzo chciał tego rewanżu i tak jakoś wyszło, że 2 razy pod rząd biłem się z tym samym rywalem.
Mhm. Ale ostatnia walka, no niestety, niestety przegrana, no z bardzo mocnym, niepokonanym Władysławem Rudniewem. Co tam z twojej strony poszło nie tak? No bo to generalnie był dobry, dobry pojedynek i tak naprawdę jakoś tam, no nie chcę powiedzieć, że dużo, dużo nie zabrakło, no ale gdzieś tam były momenty, gdzie mogłeś to obrócić gdzieś tam na swoją korzyść.
To znaczy, no wiesz co, ja tutaj teraz nie będę się tłumaczył, dlaczego przegrałem. Generalnie wziąłem tą walkę na tydzień przed. Też to była kategoria 74 kilo. Udało mi się to zrobić bez problemu w tydzień czasu. No ale jednak to zabrakło tam, no, troszkę zabrakło. Troszkę, no, to przewracał mnie po prostu zawsze pod koniec rundy mój ten Ukrainiec. I co? No ale generalnie nie czuję się przegrany po tej walce, ponieważ myślę, że sędziowie oceniali tą walkę jak amatorską, bo z tego, co się orientuję, to liczy się damage, czyli zniszczenia. I tak naprawdę to mój rywal nie mógł wyjść z klatki, bo był porozpierdzielany po mocnych kopnięciach i dużo celnych ciosów docierało do jego głowy i nie tylko. No, ale niestety tam zaznaczał rundę zawsze pod koniec rundy, tam mnie przewrócił, ale nic z tych obaleń nie wynikało, no i w ten sposób ze mną wygrał. Ja ogólnie nie czuję się przegrany po tej walce.
No, tak jak mówisz, no był to solidny rywal, ale no, niestety sędziowie ocenią to inaczej.
Twoim rywalem podczas jutrzejszej gali będzie Giorgi Esiawa. No jest to na pewno wymagający przeciwnik. Jakie ty widzisz jakby jego najmocniejsze strony i czy ty jesteś zadowolony z tego przeciwnika? Bo mi się wydaje, że to jest naprawdę zajebista walka.
Tak, oglądałem kilka walk Georgiego. Tak, Georgiego. I tak, jest to solidny zawodnik, ma mocny parter, mocne zapasy, też solidnie bije w stójce, także bardzo jaram się tym pojedynkiem, będzie to mocne wyzwanie dla mnie, lubię walczyć z takimi zawodnikami, także jestem święcie przekonany, że będzie to bardzo dobra walka.
A powiedz mi, kontrakt z Kings Areną to jest umowa na dłużej, czy tylko na tą jedną walkę, a potem się zobaczy? No bo już wiemy, że organizacja ma jutro ogłosić no, swoją kolejną galę.
Wiesz co, no jak na razie mam kontrakt na jedną walkę, ale ustalenia są takie, że w przyszłości też będę dla nich walczył, także jak tutaj wszystko się potoczy zgodnie z planem, to prawdopodobnie zobaczycie mnie na kolejnych edycjach Kings Arena.
A powiedz mi, a było w ogóle zainteresowanie ze strony jakichś innych organizacji, nie wiem, KSW, Octagon, FNC, no bo ty jesteś no cały czas według mnie, no można powiedzieć gorącym nazwiskiem, no bo też w tym Bellatorze wiadomo było różnie, no ale gdzieś tam twój zestaw jakby umiejętności to jak walczysz, że potrafisz walczyć widowiskowo, no wydaje mi się, że może powinieneś przynajmniej być łakomym kąskiem dla wielu organizacji.
Wiesz co, generalnie no teraz przegrałem z Rudniewem, więc mam czerwoną kropkę i nikt mnie nie chce. Wcześniej już znowu 3 albo 2 wygrane z rzędu. No i to tak jest, że jeżeli zawodnik przegrywa, to te największe organizacje nie chcą zawodnika po przegranej. Dlatego znowu muszę się odbudować, wygrać kilka walk i później myśleć znowu o tych największych federacjach. Także czasami trzeba zrobić krok w tył, żeby zrobić rozbieg i wejść do większej organizacji.
A czy ty masz jakąś taką większą organizację na oku, do której właśnie chciałbyś zrobić ten rozbieg? Czy to wszystko zależy po prostu od oferty?
Wiesz co, no, tak jak ostatnią walkę wziąłem na tydzień przed, ponieważ no, nie ukrywam, mam dwójkę dzieci na utrzymaniu, muszę utrzymać rodzinę i tak dalej, więc głównie robię to dla pieniędzy, więc jeżeli nadarzy się jakaś okazja, będzie jakaś fajna oferta, to na pewno z niej skorzystam.
Już zmierzając do końca, powiedz mi, jak generalnie przebiegły przygotowania? Gdzie się przygotowałeś? Czy były jakieś wyjazdy sparingowe, jakieś obozy? Jak to generalnie przebiegało?
Mój obóz przygotowawczy cały czas jest tutaj na miejscu w Poznaniu, w klubie Czerwony Smok Poznań oraz Awangarda Poznań. Tam tutaj nie brakuje mi sparring partnerów wysokiej klasy. Bardzo dużo zawodników do nas przyjeżdża, także my w Poznaniu mamy cały czas obóz, więc nie było potrzeby nigdzie wyjeżdżać.
Mhm. A jak ogólnie się podoba karta Kings Arena? No bo trzeba powiedzieć, że to był taki dość tajemniczy projekt, bo nagle niespodziewanie dostaliśmy informację, że będzie taka gala. Dość późno organizacja zaczęła to ogłaszać, no i ta karta jest no na pewno gdzieś tam nie gorsza niż karty, ostatnie karty Fenu, Babilonu i tak dalej, więc dosyć jakby szybko wskoczyła według mnie na taką pozycję wśród tych polskich organizacji.
Powiem tak, jestem bardzo zaszczycony, że mogę walczyć wśród tylu topowych zawodników. Od pierwszej walki tu są same mocne nazwiska, także szykuje się naprawdę chyba z tego, co się orientuję, 12 bardzo mocnych pojedynków. Ja mam przedostatnią walkę, czyli co-main event, z czego jest mi bardzo miło z tego powodu, także na pewno dam z siebie wszystko i na pewno będzie to wydarzenie, które zapadnie w pamięci wielu osób, bo wiem, że będzie to bardzo, bardzo ciekawe widowisko.
Okej, Piotruś, z mojej strony to będzie wszystko. Jeżeli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas. Ja ci bardzo dziękuję, że znalazłeś no, w poważeniu chwilę dla mnie czasu.
Dziękuję wszystkim moim sponsorom, wszystkim moim partnerom, sparring partnerom, trenerom oraz bliskim. Trzymajcie kciuki, moc z nami.